Witam, ja jestem Niebieski, a ze mną jest...
Saturn.
No i dzisiaj pogramy w Minecrafta. To jest nasz pierwszy let's play. Próba już chyba która dziesiąta.
Uhu.
No, przedtem nas zlagowało. No i dobrze nawet, bo długo trwał tamten odcinek.
Jak nawet szkło.
No, ja mam na imię Dominik, on Sebastian.
No.
Ale zawsze jakieś mam imię.
Ej, ale dziwne.
To zniszczę. Nie wiem, czemu... Po co? O nie, tutaj musi być takie, bo to będzie głupio wyglądać.
No. Przetapiamy.
A przetop jeszcze to. Przyda się szkło. Mamy 12 lat. Dzisiaj...
Chodzimy do tej samej klasy normalnie.
No... A ty będziesz się przeprowadzić do Gruszowa.
Kurde.
I kto mieszka w Dąbrowie Tarnowskiej pisać. Może się kiedyś spotkamy. I plus 12 lat, bo my mamy 12 lat, idziemy teraz do 6 klasy. Fajnie. Teraz trzeba...
Tu trzeba schodki do góry zrobić, bo mieli piętrowe robić.
Ale to będzie pierw znaczy będzie tylko jedno piętro, potem będzie dwa.
Jedno. No.
Jak będzie nam się chciało. No to będzie krótki, o 0:30 po północy kończymy, czyli jeszcze 4 minuty. Nie będziemy tak długo nagrywać, co nie?
No.
Bo przedtem nas zlagowało i po odcinku.
Mieliśmy ile już godzinę.
Nie z godziny, gdzieś z pół godziny mieliśmy już odcinek.
No może.
A to jest nasz pierwszy, więc... Ja jestem...
Wow.
Może odcinki wejdą za... Kiedy odcinki wejdą na YouTube'a?
Nie wiem.
Może jutro?
Jak tam chcesz.
Dzisiaj jest 27.
Tak nie rób, lepiej brzydko to chyba.
Mhm.
Jak chłop jakiś stoi, albo pies leży, kurde.
Fajne.
O, ludek. Jeszcze dla głowę trzeba zrobić. O, fajne.
Gicio. To git.
Teraz trzeba głowę zrobić.
Nowa.
Przetap.
Ty, właśnie, nie zmieniłem.
O.
Nie, na łatwy damy. Bo będą sezony, na tym sezonie będzie łatwy, na drugim sezonie będzie normalny, a na trzecim trudny, a na czwartym ostatni i będzie tylko 10 odcinków może lub mniej.
Łatwy będzie. Trzeci. Trudny.
Hardcore.
Ten będzie ino...
Bo na hardkorze to ja jestem słaby. Przegram. A hard to będzie może 20 odcinków.
No.
Będziemy często dedać, mówię wam.
Ale potem będziemy robić X Neo.
Robić.
No coś tam.
Tylko
Zapomniałem to już opie, to chodzimy.
naucz się mówić.
Się naucz.
Xenox.
No, Xenox.
Będziemy nagrywać Xenoxa.
Xenox.
Let's play Xenox.
I ty będziesz częściej grać ode mnie, bo mi się tak za bardzo nie chce w Metina grać.
Nie.
Bo ja już mam spokój.
Ja mam surę, kurde, boja i ninja, szaman.
A, już mi się tym nie podniecaj.
Kurde, co robisz? Się poplątaliśmy krzesłami, jak nie wiem.
O, jeszcze... Ej, nie, może przedłużymy to do 35.
Dobra. Nie no, już te 40 się zrobi.
Nie, do 35. Nie będę przedłużać.
Dobra.
Bo gość...
O, tu jeszcze okna zrób podwójne.
Nie.
Fajnie by było.
Tutaj będzie to.
O, odlagowało nas.
Jest lokowo.
Weszliśmy w drzwi.
No ciu. O, czekaj.
Teraz dobry.
Na ostatni odcinek pójdziemy do Endu i będziemy... A nie wiem, czy będziemy walczyć ze smokiem. Nie wiem, czy będzie mi się chciało.
Uch. A zbroję trzeba potem zrobić.
Co to?
Co to? O, ja drugi.
Oj, co to? Co? Jezus Maria, one rozwali nam drzwi.
Zombie. To czego badnąć? Ej.
Przygotuję sobie miecz. Zawsze zapominam o mieczu.
Ja też. Chociaż jak...
Dobra, idziemy z tym zombie napieprzać.
Ej, tam jest.
Nie ma.
Poszedł do domu. Ło, ty.
No co, mamy problem.
Kurde, wybuchnie. Ej, jak wybuchnie? O, widziałeś? Trochę go dygnęło tego potworka.
O, mózg!
O! O ten gnoju.
Może z niego łuk mi dropnie? Nie ma łuku. Ty! Jezu! Przecież szkielet mógł zabić creepera i by płyta wypadła, ja.
O! A no.
O, już trzeci poziom.
Fajnie. A nie da się mu... Ej, po co to wywalasz?
No bo nie chcę.
Może się do ekwipunku przyda.
Nie chcę. Dobra, co by tu jeszcze zrobić?
O, kości.
O, mam jeszcze 5 minut. Nie przedłużamy, bo mi się nie chce. Drugie piętro.
Jeszcze jak nas jeszcze raz teknie, to...
Deknie. My musimy teraz krótko, bo zlaguje nas i już po nas.
No bo nas może tegować jest. O, drabinka teraz.
I już od nowa odcinek, wszystko by musiało być. A jak bym się wkurzył i już bym nie nagrywał.
Tu drabinka do góry. Nie tym, może, bo to nie rozwala. A rozwala no jednak.
To będzie takie schody będą. Jeszcze 4 minuty, muszę się spieszyć.
A to dorobimy już, co to.
Ale nie przedłużamy.
Nie przedłużamy, ale zrobimy, dorobimy to gówno. Trzeba zrobić.
Ani nie mów, co chciałaś powiedzieć.
Co chciałem?
Gówno.
Nie.
Tak. To...
<laughs> Robimy i tyle.
Ej, i ma... Ale dzisiaj fajnie było, jak piliśmy kawę, ja cię.
Ja cię, kurde. Prawie umarłem.
<laughs> Jak to mówią?
Chłopie, jest 5, jak to?
Pamiętasz, jak to mówią, kurza?
Nie. <laughs>
Nie śmiej się, nie śmiej, nie śmiej.
Jak to mówią, na drugą nóżkę. <laughs>
Nikt się z tego nie śmiał.
Wiem. Ale potem ty to tak na ja fajnie było. Na twoje. Chłop.
Kiedyś może ten, w następnym roku.
Jak to mówią.
To może to kiedyś powiem.
Ja cię.
Jak to mówią? Kurwa, coś tam. Powiem to może kiedy indziej.
Ja cię kolo.
To ci. A to przychodzi.
To zrobię.
Co ty kurwa robisz?
<laughs> Ale chłopie, mówię ci.
Nie śmiej się tak.
Na pewno ten.
No, wątpię, żeby tak przyszedł.
Chłopie, ile już? 32.
No 32, no to mamy jeszcze czas.
Już gramy ile? Od 18.
No.
A jest północ.
No. No i ciul.
O, trzeci poziom.
Nie jest tak późno jeszcze.
A nie śpimy dzisiaj całą noc i tyle.
Vloga, właśnie zrobimy zapowiedź vlogów i tylko nie pokazujemy swojej twarzy, przykro mi. Jak będziemy już mieć bardzo, jak będziemy mieć więcej widzów.
Szyba, a nie.
Tak ze 250 i jak będzie pierwszy widz, będzie ten.
Wow, ale szybki. Może pojutrze zrobimy tego.
Jak cicho, jak już będzie pierwszy widz, będziemy mieć jednego widza, to zrobimy konkurs o doładowanie do dowolnej sieci za ile?
Za trzy dychy może.
Za 3 dychy. Nie. Tak za
Dychę.
5 zł dycha. Coś takiego.
Ale mnie kurde bolą nogi już.
No i dupa boli od tego siedzenia.
A mi nie. O lol.
No. Potem jak już ten odcinek skończymy, to już idziemy nagrać tego zapowiedź vloga, co nie?
No.
Tylko nie będzie nic widzieć, będzie ciemno.
Wow. Nawet nas twarzy nie będzie widać.
Wiecie?
Może.
No i tak nie pokażemy.
Wiem.
Pierdziele.
Może za i potem może pokażemy. Gdzieś na końcu.
I proszę nas subskrybować. Żółty magiczny guziczek. Ty nie wiesz, o co chodzi. Widzowie. O widzów mi chodzi. Będziemy mieć dużo. No.
Co?
A jak kopię, to będzie...
Dobra. Ej, nie zatrzymaj tematów.
A nie.
Gramy, robimy let's playa. A nie. O, mamy minutę już.
A tam dorobimy już to. O.
To będzie mój pokój. <laughs>
<laughs>
I na pierwszego widza, nie, na setnego lub 10. pokażę wam mój pokój. No, ale ten, który jest w budowie, nie ten tutaj.
Ale wielkie okno.
Czekaj, doliczymy jeszcze tych minut, zrobię dach.
Dobra.
Będzie tyle.
Ale to nie... Ano.
Dwa piętra będą.
Spadniesz zaraz.
Nie spadnę. No nienawidzę tego, ludzie. Idź, idź. To mnie możesz zabić. Ej, drewno mi brakło. Braknie mi drewno. Kurde. Fuck. Oh my god.
Rozwal.
No może tego...
I bum.
Ja nie mogę się doczekać.
Nie. Ja.
Ale ty się boisz, nie mogę się doczekać, jak będziemy nagrywać tę zapowiedź. Będzie fajnie.
Może.
Ale cicho gadamy, nie tak głośno jak teraz.
No. Ała.
Dobra. Czekaj, co ja...
Moje plecy. Że tego siedzenia mnie tak plecy bolą.
Plecy bolą, ano, a ty się opierasz, ja nie.
Nie opieram się. Muszę, kurde.
No.
Zaraz umrę.
Ja cię bracie.
To mnie bratu.
O, ja.
O ja.
Ej, live'a to nagrywanie na żywo. Zrobimy kiedy... O, jakaś mućka dziwna. Live'a zrobimy tak na 10 widzów, ale nie wiem, jak będę umiał, bo ja nie umiem jeszcze live'ów.
A tu balkonik.
No fuck you.
Znowu.
Ej, patrzcie, straszę mojego kolegę. Patrz, mamy 4 serduszka i jak teraz spadnę, umrę, wiesz?
No. To dedniesz i się stegujesz.
No i co? I będziemy grać od nowa.
To już by mi się nie chciało, chyba.
No mi też. Ale teraz nie sfailuję, obiecuję.
Ale spadniesz zaraz.
No nie.
Jeszcze deszcz. Ale fajnie jest.
Koniec, już koniec będzie tego odcinka.
Niedługo.
Nie no, od 23. 10 ileś tam minut. Ja.
Coś na stryszek trzeba.
Na live'ie będziemy ten. Pierw będziemy grać w Minecrafta, a potem będziemy grać w tego Xenoxa, ok?
No. To jutro może zrobimy Xenox.
Jutro będzie ten Xenox, a ten.
Xenoxa, nie?
A o właśnie, w sobotę.
W sobotę co będziemy robić?
Obydwa. Jutro też będą obydwa.
No.
No to dwa będą Xenoxy.
Ech.
Kurde, spadłem tu. Może ty w następnym odcinku będziesz grać. Ja chcesz.
Może.
Chcesz?
No, jak mogę.
Ale chcesz?
No, to pogramy trochę. Ło.
No teraz jak ja mam zejść?
A ja wiem.
Czekaj.
Spadnij. Przecież się nie zdednie.
Dam sobie party full, wybaczyć.
No, skacz.
Dobra.
O, ciebie. Wow. Fajny domek.
No. Ale będę go poprawił. Dobra. Dobra, Boże, oczy mi ten, dobra, już będziemy kończyć. Rozwalę to. I
I
koniec.
to trzeba stanąć w miejscu gdzieś. O, zamknij drzwi.
Nie trzeba, dobra, stańmy tutaj. Dobra, to już byłby koniec. Ja jestem niebieski, a ze mną był.
Saturn.
Żegnamy. Nara.
No, nara.